W niedzielny poranek na ruchliwych wodach Cieśniny Sundzkiej doszło do niebezpiecznego incydentu morskiego, który postawił na nogi szwedzkie służby ratownicze i Straż Przybrzeżną. Turecki masowiec Ali Aykin, dziewięćdziesięciotrzymetrowa jednostka transportująca złom z Gdańska, osiadł na mieliźnie, zbaczając z wyznaczonego toru wodnego. Sytuacja ta, oprócz bezpośredniego zagrożenia dla statku i środowiska, ujawniła również niepokojące fakty dotyczące zarówno stanu jednostki, jak i postępowania części jej załogi. Do zdarzenia doszło na wysokości miejscowości Glaxham, położonej na południe od Malmö w Szwecji, w strategicznym dla żeglugi bałtyckiej przesmyku łączącym Morze Bałtyckie z Kattegatem, a dalej z Morzem Północnym. Statek Ali Aykin, płynący pod banderą karaibskiego państwa Saint Vincent i Grenady, z nieznanych początkowo przyczyn zszedł z, głębokie, z, głęboko, z głęboko wodnego toru i zatrzymał się na płyciźnie. Natychmiast po otrzymaniu sygnału o zdarzeniu na miejsce skierowano jednostki szwedzkiej Straży Przybrzeżnej. Pierwsze działania inspektorów skupiły się na ocenie bezpośredniego zagrożenia, zwłaszcza potencjalnego wycie- wycieku paliwa. W zbiornikach masowca znajdowało się około sześćdziesiąt dziewięć tysięcy litrów paliwa żeglugowego. Jakikolwiek wyciek w tak ruchliwym i ekologicznym wrażliwie akwenie mógłby mieć katastrofalne skutki. Na szczęście wstępne oględziny nie wykazały śladów zanieczyszczenia wód, co przyniosło chwilową ulgę, jednak nie zmniejszyło powagi sytuacji. Wkrótce na jaw wyszły jednak zaskakujące ustalenia. Szwedzka Straż Przybrzeżna poinformowała, że w trakcie kontroli przeprowadzanej na pokładzie unieruchomionego statku jeden z członków załogi został zatrzymany w związku ze spożyciem alkoholu. Obecność alkoholu u osoby pełniącej służbę na statku handlowym to niezwykle poważne naruszenie międzynarodowych przepisów bezpieczeństwa morskiego i praktyk dobrej żeglugi. Choć na obecnym etapie dochodzenia nie można jednoznacznie przesądzić, czy, nie, czy nietrzeźwość tego konkretnego marynarza była bezpośrednią przyczyną wejścia na mieliznę, fakt ten rzuca na cień podejrzenia na ogólne standardy bezpieczeństwa i dyscyplinę panującą na pokładzie. Sytuację dodatkowo komplikuje przeszłość samej jednostki. Jak donosi branżowa gazeta Sjömannen, jesienią dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ten sam masowiec napotkał poważne problemy podczas postoju w szwedzkim porcie Halmstad. Wówczas z powodu licznych usterek technicznych i stwierdzonych nieprawidłowości na statek nałożono zakaz dalszej żeglugi do czasu usunięcia wszystkich defektów. Historia ta sugeruje, że statek mógłby nie być w pełni sprawny technicznie, co w połączeniu z ewentualnym błędem ludzkim lub zaniedbaniem mogło przyczynić się do niedzielnego incydentu. Dalsze działania służb ratowniczych i inspekcyjnych napotkały na przeszkody w postaci trudnych warunków pogodowych panujących w niedzielę w rejonie Cieśniny Sundzkiej. Planowano przeprowadzenie szczegółowego przeglądu podwodnej części kadłuba przez nurków w celu dokładnej oceny ewentualnych uszkodzeń strukturalnych. Niestety niesprzyjająca aura uniemożliwiła bezpieczne przeprowadzenie tych prac. Inspekcja nurkowa jest kluczowa przed podjęciem próby odholowania statku z mielizny, gdyż pozwala ocenić ryzyko związane z taką operacją.
Samo ściągnięcie dziewięćdziesięciotrzymetrowego masowca z powrotem na głęboką wodę stanowi poważne wyzwanie logistyczne i techniczne. Istnieje znaczne ryzyko, że podczas takiej operacji może dojść do dalszych uszkodzeń kadłuba, a nawet do jego przełamania, jeśli statek osiadł na nierównym dnie lub jeśli jego struktura została już osłabiona. Dlatego też wszelkie działania muszą być poprzedzone staranną analizą i przeprowadzone z najwyższą ostrożnością. Incydent z udziałem statku to nie tylko problem nawigacyjny i techniczny, to także poważny sygnał alarmowy dotyczący bezpieczeństwa żeglugi, odpowiedzialności załóg oraz stanu technicznego niektórych jednostek pływających po międzynarodowych wodach. Kwestia spożywania alkoholu na służbie, potencjalnego zaniedbania w utrzymaniu technicznym statku oraz wyboru tak zwanej wygodnej bandery, jaką często jest bandera Saint Vincent i Grenady, pozwalająca na niższe koszty i mniej rygorystyczne przepisy, to aspekty, które z pewnością będą analizowane w toku dalszego dochodzenia. Szwedzkie władze będą musiały teraz nie tylko bezpiecznie usunąć statek z mielizny, minimalizując ryzyko dla środowiska, ale także dokładnie zbadać wszystkie okoliczności, które doprowadziły do tego niebezpiecznego zdarzenia. Wyniki tego śledztwa mogą mieć znaczenie nie tylko dla armatora i załogi Ali Aykin, ale także dla szerszej dyskusji na temat standardów bezpieczeństwa w transporcie morskim. Rejs z Gdańska, który miał być kolejnym rutynowym transportem złomu, zakończył się w sposób nieoczekiwany, stawiając pytania o odpowiedzialność i profesjonalizm w branży morskiej.